Witam serdecznie moich rodaków. Chciałem się podzielić taką wiadomością, ponieważ zajmuję się od jakiegoś czasu wspieraniem, promowaniem partii Polska jest jedna. I też zbieram podpisy. No i tak odnośnie dzisiejszego dnia. To wszystko bardzo opornie idzie w naszej, w naszej, prawda, parafii. Zresztą wszędzie idzie opornie, ponieważ mam jakąś wiedzę. I dzisiaj przed wejściem do kościoła yy, kiwnęliśmy sobie, prawda, rękoma, takim, który chodzi też do kościoła i modli się na adoracji ze mną. Także ja mówię, zaczekaj, nie uciekaj, nie? Uciekł. <laughs> To jest po prostu, on wiedział już, o co chodzi, nie? O co chodzi. No i tam później po mszy wychodziłem i, i zahaczyłem mego sąsiada, yy, który byłem pewien w stu procentach, że on mi podpisze, prawda, listę poparcia. A powiedziałem mu, on się wystraszył. Mówi, co PiS będzie popierać? Ja mu kiedyś mówiłem, co popieramy, nie? I ja mówię, słuchaj, trzeba popierać, to jest partia katolicka, taka jak należy. No i on mówi, tu tam zaczął coś stękać do mnie. Ja mówię, słuchaj, jak mi nie wierzysz, no to ja się bardzo dziwię, nie? Znamy się kupę czas. A on do mnie taki tekst walnął, że on nawet sobie nie wierzy. On musi, prawda, jeszcze e, przemyśleć, nie? No i tam później banialuki takie opowiadał i ja e, szedłem i z prawej strony siostra zakonna i szła, szła do góry też, do kaplicy adoracji Najwyższego Sakramentu. Ja mówię, tak, Polacy, katolicy chodzą do kościoła i właściwie nie wiedzą, po co chodzą do kościoła. Formacja jest zerowa. Z tego, co ja tutaj, prawda, znam naszą parafię, to jest po prostu zerowa, bo to już kilka dni i, i, i przekonam się, zerowa. No i tak to później jest. W to miejsce wchodzi zło, które niszczy później katolików. I tak jest od czterdziestego czwartego roku. Zbrodniarze niszczą. Teraz trzy lata gnębiono nas, prawda, nie? Zastraszano.
Mówiono o pandemii, której nie ma. Sąd orzekł, że nie było pandemii. Niezależni naukowcy, lekarze o tym mówili, że nie ma pandemii. I dobrodzieje później pierwszego lipca ogłosili, że znoszą stan zagrożenia pandemicznego. To po prostu w pale się nie mieści, nie? No i tak to jest. No i później e, po adoracji wychodziłem i też wychodził taki człowiek może w moim wieku i mówię, tłumaczę mu, nie, że zbieram podpisy poparcia w wyborach parlamentarnych dla partii Polska jest jedna i czy on zechce podpisać. A on mówi, że nie podpiszę, mówi, bo ta, mówi, to tam stan tego, tej Polski jest taki, nie? Ja mówię, no bo właśnie taki jest, jak, na jaki przyzwalamy, nie? My katolicy. Katolicy okazało się przez trzy lata, że są strasznymi tchórzami. Tylko proboszcz puścił bąka w mojej parafii, że pandemia, wszyscy wskoczyli w, pande- w szmaty i byli zaszmaceni aż do, aż do wierzchołka głowy. To się w głowie nie mieści. A naukowcy, lekarze mówili o tym, nie? Że nie ma żadnej pandemii. Ja nosiłem taką kamizelkę przez dwa lata do kościoła non-stop. To byłem prześladowany, od głupców wy, wyzywany i, i prawda, chciano mnie bić w kościele, tak? Przed mszą chciano mnie bić. Szedł człowiek do komunii, obrócił się i pokazał, że mam z garem nie w porządku. A ja siedziałem w, w ławce spokojnie, nikomu nic nie robiłem, a jego żona później mówiła, no on był chory, mówi, no to on, on mógł mi ubliżać, nie? No jak człowiek chory ubliżać drugiemu człowiekowi, no to się w głowie nie mieści, nie? No i tak to niestety wygląda. No, wcześniej parę dni spotkałem jednego i mówię, i tak, i tak, to też modlimy się tam, prawda? On mówi, on poczyta. No i dzisiaj widzę, siedzi, siedzi w tym, w kaplicy, ale już nie deklarował nic. Widocznie nie poczyta albo, albo nie, nie chce, nie? Także no, no to, to po prostu się w głowie nie mieści, nie? To jest po prostu dramat. No ale Pan Bóg ma jakiś swój plan. Tylko to jest smutne, że ludzie, którzy się modlą i nie, nie wyciągają wnios, wniosków ze swojej modlitwy, bo modlitwa powinna coś, prawda, dać, otworzyć umysł, modlitwy do Ducha Świętego i tak dalej. A tutaj, tutaj niestety z tego, co ja doświadczyłem, to, to jest lipa, nie? Ale nie wolno się poddawać.
Trzeba do końca być dzielnym. Ja mówię, ja byłem prześladowany szesnaście miesięcy, bo wspieraliśmy Ministerstwo Śledzia i Wódki w Legnicy. Została uratowana restauracja. szesnaście miesięcy ścigane, w końcu sprawę wygraliśmy. I tak to jest. Dwie dziewczyny zostały zastraszone, a nas dwóch y, zostało i do końca byliśmy, nie? Najpierw sąd, sąd rejonowy, później sąd okręgowy, sąd okręgowy do sądu rejonowego i tak cztery razy na policji, cztery razy byłem traktowany jak śmieć na, na policji, nie? I, i tak to jest. A uzasadnienie wyroku jest takie, że nikt nikomu nie może zabraniać chodzenia bez szmaty, mimo że ja, ja miałem papier, to mnie prześladowali, prawda? I próbowali jeszcze mnie tam w Legnicy zrobić alkoholika, ale <laughs> nie udało się, nie? Bo mój tam walili piwo, a tamte i tak, i tak próbował coś powiedzieć, nie? I, i mówi, że nie nagrywali, a tam było całe stado reporterów z policji. Policja może kłamać, natomiast, natomiast cywil nie może kłamać, nie? To się w głowie mieści, nie? No ale sprawę wygrałem, a ile, ile zdrowia mnie to kosztowało, bo przecież ja chodzę o lasce i muszę dojechać do, do, do Legnicy i tak dalej, i wrócić i tak dalej. Także tak to wygląda. Ale nie wolno się poddawać, trzeba walczyć o Polskę, o Kościół katolicki. No bo jak braknie księży, to jest koniec. Po nas, jak jeszcze zniosą, prawda, żebyśmy nie, nie dożyli tego przeistoczenia, to już jest całkiem po nas, nie? Ale ja mogę jeszcze dodać, bo że księża nie powinni się bawić w konowałów. Do dzisiaj jest, jest e, pralka e, do rąk i przy ołtarzach, i przy wejściu do kościoła. To się w głowie nie mieści. Po co to jest potrzebne? Po co to jest komu potrzebne? Żeby trzymać ciągle w ludzi strachu? Kapłan powinien się zajmować tym, czym powinien. Odprawieniem mszy świętej i, i, i ewe, ewentualnie jakaś formacja duchowa. Jaka jest formacja duchowa? Kiedyś w Diecezjalnym Centrum Edukacyjnym w Legnicy było mnóstwo, prawda, różnych kierunków i tak dalej. Studia społeczne, studia biblijne i tak dalej. Rekolekcja Akcji Katolickiej i coś człowiek jak, jak chciał, to zaczerpnął jakieś wiadomości. Dzisiaj jest wszystko wzute. Masoneria wszędzie siedzi, w kościele siedzi i w każdej dziedzinie życia społeczno-politycznego. Także tak to wygląda. Trzeba się modlić, po trzykroć modlić. Szczęść Boże rodakom i mojej ojczyźnie. Z Panem Bogiem.